No, a więc witam serdecznie w kolejnym vlogu. Jak widzicie, dzisiaj akcja sianokosy, ciąg dalszy. Dzisiaj lecimy w sumie u takiego koleżki wykosić. Można powiedzieć usługowo. Ale to zaraz wam wszystko tutaj pokażę, jak to będzie wyglądało. Także wjeżdżamy sobie tutaj i lecimy. No i co, depnąłbym troszkę, bo aż się prosi, żeby depnąć, ale patrzcie teraz. Zaraz mi chyba koła odpadną, nie? Jasny gwint. Jak to wszystko się trzęsie. Lata jak pojebane, patrz to. <laughs> Ale dobrze jest. Trzeba zapierdzielać. I co, lecimy sobie kosić tam, ja wiem ile tam będzie, ze 30 arów może kawałek. Czekajcie, bo nie wiem, co się nagrywa w ogóle, chyba się powinno nagrywać. Jo, nagrywa się. A czy dobrze, to nie wiem. Mam miejmy nadzieję, że się dobrze nagrywa. Także co, tam kiedyś mówiliście, żebym nagrywał nawet kilka akcji pod rząd. Także o. Także nagrywam teraz sianokosy. Myślę, że tutaj właśnie mam takie pytanie w sumie do was. W sumie i tak ja dopiero zadecyduję o tym tak do już końcowo. Ale bo chcę to właśnie skosić, przewrócić sobie na siano i potem to sprasować, tak? Potem chcę to sprasować, no i chcę to gdzieś sprzedać. I teraz tutaj pytanie, czy tak robić, czy to pierdzielić, nawet tego nie dotykać, nie? Tutaj jest ta działeczka, jak widzicie, ogółem całe te... O Jezus Maria. To powiem tak, no trochę źle zrobiłem, bo dobiłem sobie powietrze do kół z przodu. I teraz mam po dwa bary nabite. <laughs> A ta kosiarka trochę waży, jak mnie tak buja, kurna, tak o. To dajcie spokój, nie? Ogólnie co, w kosiarce tutaj wymieniane były uchwyty do noży, bo się nie wiadomo jakim cudem nagle się urwały.
Czekaj, tak. Tak muszę się ustawić, żeby mi to było dobrze rozłożyć. I żeby mi przy okazji nie zabiło. <laughs> Tu będzie może. Także idziemy to rozłożyć, dziadostwo. Dziadudostwo. I kurwa. O, dobra. O, dawaj to kurczę. Chodź tu, szmato. Op, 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 op. No tak, to trzeba dać. Oj, już. No nie. Dobra. To damy tu. I jakoś powolutku. O, już się przełamuję. Dobra. No. Kurno mać. A, dobra. Udało się. Teraz, żeby się udało wałek zapiąć, też będzie dobrze. <laughs> Trzeba ją na śrubie trochę przetentegocić. No tam. Ile mi to może zejść? Z pół godzinki może. Będziemy mieli pociupane. O. To. Także teraz został wałek nieszczęsny. Ale w końcu się to musi wyrobić, tak? Ten wałeczek tutaj. Kurwa. Kurna, mam druta? Mam chyba druta, dobra. Drut się przyda chyba. No kurcz. No mać. Ja pierdzielę, jak ja... No. O. No i co teraz? Wlazło i co? I nie wlazło do końca, tak jak powinno wleźć. No już z tego młotka wziąłem, bo już bym przynajmniej szlak 3 razy trafił chyba. A chuja skoczyło. Dobra, trzeba zrobić tak jak robiłem zawsze, czyli to wałek na pół. Dym, dyry, dym, dyry, dym.
Ale nuta. W moje oczy. Dobra, tam walić to, trzeba to <laughs> zapinać dziadostwo, bo mnie szlak trafi zaraz. Dobra. <laughs> Nacharam tam do środka. <laughs> Teraz tak. O. Wlazło. No widzicie, trzeba się trochę nawkurzać. Nawkurzę, tak powiem, nie powiem. I zadziała. To sobie zostawię w sumie, bo potem będzie ciężko mi to trafić. Najpierw to trzeba zapiąć teraz. O, dobra, dobra. Teraz tutti. O. No i bangla. Można kosić. O Jezu, się to trzeba napierdzielić przy tym, ale na co? Nikt nie mówi, że będzie łatwo. O Jezu, to z czoła leci ta kurna GoPro. Dobra, zobaczymy. Co to, co? Coś tu jebło, czy co? Nie. Ja miałem jakieś zwidy mam chyba. Dobra, tu jest miedza. Jakoś tak było chyba. O. Dobra, wałek.
No i tutaj zrobiłem największy błąd, ponieważ włączyłem wałek na podniesionej kosiarce.
O! Co do ch**a? Kurwa. Co jest kurwa? Tak. Dobra widzowie, jak widzicie, tutaj przyjechał kolega z pomocą.
Witam.
No jak widzicie co, no ugięło wałek, kurwa, tą jedną część. To chociaż i tak, że udało nam się to wydrzeć z tego wałka. No i co, no to zostaje no. Pizdu wyjebać krzoki i jechać do domu sobie browara wypić, nie?
No jak?
<laughs> No i co, no nie wiem, będziemy coś działać z tym. Zobaczymy, co to wyjdzie.
No i co widzowie, wracam do domu sobie aktualnie. Kosiarę złożyłem. Niestety nie udało nam się tego wałka naprawić. Mimo że próbowaliśmy go naprostować na imadle, prać młotem. <laughs> Trochę go naprostowaliśmy, ale jeszcze nie jest to tak prosty, jaki był. Więc już postanowiliśmy, że to trudno z tym, pierdzielić to. Pewnie trzeba będzie nowy wałek kupić. I tyle, bo ten to wiecie, niby go wyprostujecie, ale zawsze będzie to jakieś minimalne bicie, które tutaj nie jest wskazane. Także co, no widzimy się pewnie w kolejnej części tego vloga. Jak już ogarnę wałek i będziemy kosić. No a więc witam w kolejnej części vloga. Jak widzicie, poczekajcie. Jak widzicie, wałek niby jest zrobiony. Troszkę go poprostowaliśmy, ale na dłuższą metę raczej on nie będzie. Trzeba będzie zakupić nowy raczej, bo trochę strach takim robić już. No ale co, na razie trzeba to skosić chociaż i potem będziemy dalej myśleć. Ogólnie to kosimy sobie. Tutaj jak widzicie, trawa nawet jest ładna. Mimo że to są bardziej takie, wiecie, takie choszcze, ale są naprawdę wysokie. I trochę z tego masy będzie. I właśnie nie wiem, czy to prasować, czy co z tym robić. Chyba to sprasuję. Najwyżej będzie leżało w stodole i tyle. Idzie aż miło. Troszkę coś zejdzie mi z tym koszeniem. To jednak niby się wydaje, że to jest mała Ale jak na taką rotacyjną, no to troszkę jest. Ale damy radę, co by nie. Jeszcze może dzisiaj to przewrócę, zobaczę, jak to będzie. Zobaczymy czwórką, jak to będzie szło. No może być. Chociaż wiecie co, jednak damy sobie trójkę, żeby jednak większe obroty były trochę. O, kręciła się teraz. No i co, no kolejne sianokosy. Ale chcieliście, żebym jak najwięcej nagrywał, więc nagrywam sianokosy po raz któryś już. Myślę, że tutaj będzie fajne zbieranie kostek i możliwe, że z nowym nabytkiem. Także zobaczymy, jak to będzie. Kurwa, jaka trawa, ja pierdzielę. Trawita elegancka. Troszkę tych kostek tutaj pewnie będzie. Ale to dobrze, dobrze, tak ma być. Nie, to kosy ładne, ładne Kąty grube takie, elegancko. W ogóle możecie łapeczkę zostawić oczywiście oraz subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco. No teraz, jak sami wiecie, pomału zaczyna się okres żniwny. I będą też vlogi ze żniw. Nie tylko u mnie na gospodarstwie, u innych również. Także może być ciekawie naprawdę, nie? Także zostawcie tego subika z dzwoneczkiem i będzie elegancko. I lecimy po 2000 subów. Brakuje nam może, ja wiem, 70, 60. Na szczęście są w miarę nowe noże założone. W sensie nowe, no odstrzale po prostu. Więc to też ładnie to ścina. Kurwa. A ta śruba tego nie przerzuci. <laughs> Takie pokosy wielkie. Ale zobaczymy. Może się uda. Także tutaj od razu mówię, to nie jest żadna nowa dzierżawa czy coś. <laughs> To po prostu tutaj kolega poprosił mnie, żebym mu to wykosił. No dlatego tutaj kosimy, tak? Potem sobie trawę zbierzemy może. I też coś z tego wyjdzie, nie? Też coś z tego będzie. Ogólnie potem wam pokażę halogeny, bo w końcu po iluś tam miesiącach znowu działają. Z przodu siedzą dwa nowe halogeny. Także wam pod koniec pokażę, myślę, jak nie zapomnę.
Kurde. No dobra, jestem z powrotem. Jak widzicie, mamy łąkę wykoszoną całą, aż tutaj zaleciało 3 bociany. Cholera jasna. <laughs> Także łączkę mamy obkoszoną elegancko. Może dzisiaj jeszcze sobie przewrócę, zobaczymy, jak to będzie. Tutaj zestaw, miałem wam pokazać światła. A więc tak. Z przodu mam takie światła założone. O. Zaraz możemy odpalić, pokażemy, jak to wygląda wszystko.
No i tutaj niestety rozładowała mi się już bateria, także pokażę wam je w innym vlogu po prostu. A teraz możecie zostawić łapeczkę w górę, subika oraz napisać jakiś pozytywny komentarz. Miłego dzionka życzę.